Byśmy się mogli słyszeć. Właściwie modlitwy są skończone chyba, więc możemy rozpocząć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszej zmarłej siostry Katarzyny wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Prośmy o to w naszej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszą zmarłą siostrę. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Katarzyny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszą siostrę życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź naszą siostrę do nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obmyłeś naszą siostrę wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś ją Duchem Świętym. Przyjmij ją do grona swoich wybranych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszej zmarłej siostry. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni ze wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się teraz wspólnie, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twoją służebnicę Katarzynę. Wyzwól ją z więzu śmierci, daj jej udział w radościach raju z Twoimi świętymi przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Niech was Bóg błogosławi, Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszej zmarłej siostry Katarzyny w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi na ciało naszej zmarłej siostry, gdy przyjdzie w chwale. Mam jeszcze tutaj pożegnanie, które chciałaby wygłosić, ale jak wiemy, już tego nie uczyni. Dlatego Kasia żegna najukochańsze dzieci, syna Karola, córkę Basię z mężem Spencer, Stanisława, kochaną mamę Stanisławę, tatę Zygmunta z Polski, Ryszarda oraz całą rodzinę z Polski, rodziny z Grabowskich, Wernio, Mikołajczyk, Boza, Bozaniak, Sobolewskich, Rydzewskich, Jóźwiak, Linkę oraz najbliższe koleżanki, przyjaciół i znajomych. Was wszystkich, kochani, zapewne ma na myśli, którzy byliście na mszy świętej wczoraj, także i w domu pogrzebowym dzisiaj modliliście się za nią. Na pewno jest wam bardzo wdzięczna za tę waszą posługę i ostatnią przysługę, jaką właśnie wyświadczamy, będąc tu na cmentarzu Wszystkich Świętych. Niech wszyscy święci, którzy są przecież nasi, nasi patronowie, dzień pierwszego listopada to właśnie jest dzień, gdzie wszyscy święci właściwie wstawiają się za nami. Oni, oni wszyscy wypraszają dla nas potrzebne dary i łaski. Każdy z nas ma swojego patrona, ale właśnie tu Wszystkich Świętych ten cmentarz poświęcony, na pewno oni wszyscy wstawiają się za tych, którzy są tutaj chowani, którzy spoczywają tutaj na wieczne odpoczywanie, a zarazem oczekują swego zmartwychwstania. Dlatego raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję w imieniu własnym. Pan dyrektor tu pogrzebowy jeszcze też kilka słów do Państwa przemówi, a ja ze swej strony zapewniam o modlitwie za zmarłą Katarzynę, jak również za wszystkich zmarłych z jej rodzin i, i także z naszych rodzin. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam.
W imieniu rodziny zmarłej świętej pamięci Katarzyny Rydzewskiej chciałbym obecnie najserdeczniej podziękować przede wszystkim księdzu Antoniemu Dziurkowi z parafii świętego Jacka za odprawienie dzisiejszej mszy świętej pogrzebowej, za te przepiękne słowa przy kazaniu Najświętszym, za modlitwę w zakładzie pogrzebowym wczoraj wieczorem i również za modlitwę tu na cmentarzu Wszystkich Świętych przy grobie. Specjalne podziękowanie również składam panu organiście, panu Piotrowi Mrugała razem ze małżonką Edytą za przepiękne granie i śpiewanie podczas liturgii, członkom rodzinom, którzy czytali podczas mszy świętej, ofiarowali wino i wodę i hostię i również na ostatnie pożegnanie, które było złożone w kościele w imieniu świętej pamięci Katarzyny. Ja również chcę podziękować panom, którzy nieśli jej trumnę, za kwiaty ozdabiające kaplicę pogrzebową, za bukiety duchowne i za msze święte, które będą odprawione w intencji zmarłej świętej pamięci Katarzyny. Uprzejmie również dziękuję za przybycie na tą smutną uroczystość wszystkim tu obecnym. Rodzina także by chciała wszystkim podziękować osobiście, zapraszają na obiad po pogrzebie do restauracji Lone Tree pod adresem siedemdziesiąt siedem trzydzieści North Milwaukee Avenue w Niles. Oto ostatnia posługa zmarłej świętej pamięci Katarzyny się teraz tu kończy. Jeszcze raz w imieniu najbliższych z rodziny składam ten staropolski serdeczny Bóg zapłać. I teraz, tak jak nasz polski zwyczaj jest, złożymy kwiat na zewnątrz jej trumny, by w ten sposób pokazać nasze ostatnie pożegnanie zmarłej świętej pamięci Katarzyny Rydzewskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Poczekać, ja wezmę ten kwiat tutaj teraz. Tutaj, Stasiu? Proszę bardzo. To tam można wtedy przekazać. Proszę.
Każdy może podejść.
Wieczne odpoczywanie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz jej dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj świeci na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zaraz.